Jakie pan weźmie? Na pasy od razu?
Trzeba by było jeden pas zaczepić tam gdzieś wyżej. I wtedy na pasie ją powoli opuszczać i tego lecieli.
To nie wiem, jak lepiej. No. Można sobie te dębczaki wyciąć tam. Chyba nie będzie tragedii. Panie leśniczy.
Jesteśmy na terenie Nadleśnictwa Olsztyn, gdzie trwa właśnie proces pozyskiwania choinki, która stanie przed olsztyńskim ratuszem. Leśnicy z Nadleśnictwa Olsztyn wspólnie z pracownikami Urzędu Miasta w Olsztynie wybierali w zeszłym tygodniu tę choinkę przez niemal 2 dni. No nie jest to takie łatwe zadanie, by znaleźć świerk, który ma, jak widać, tak piękny pokrój, wręcz książkowy, jest bardzo gęsty. No i jestem przekonany, że będzie naprawdę piękną, świąteczną ozdobą Olsztyna. Oczywiście sam proces wywiezienia tego świerka z lasu nie jest, jak widać, wcale takim prostym przedsięwzięciem. Zależy nam na tym, by ten świerk no, nie uderzył o ziemię, żeby nie połamały mu się gałęzie, dlatego trzeba było użyć takich specjalnych taśm zabezpieczających, by go położyć w miarę bezpiecznie.
Do siebie ją trochę, do siebie!
Albo wziąć jeszcze drugi pas teraz do góry i on do góry nie chciał odpowiedzieć.
Telewizji będzie. Teraz powinno. W miarę idzie, nie bardzo. Nie.
Ja tam wziąłem głębi.
Ojej, ojej.
Mocno, tak, o!
Ja.